Dobry wieczór Państwu. Danuta Holecka, zapraszam na program Minęła 20, a dziś w programie Czy ZUS jest nam potrzebny, skoro i tak sami musimy zadbać o swoją starość? Co będzie z reformą Unii Europejskiej, jeśli w piątek Irlandczycy znów odrzucą traktat lizboński? Czy cuda są możliwe w XXI wieku? To tematy dzisiejszego programu. Składki na ZUS to dla każdego zatrudnionego ponad 800 zł comiesięcznego obciążenia. Mimo to, że w ciągu całej kariery zawodowej gromadzimy na swoim koncie miliony złotych, naprawdę miliony, świadczenia płacone przez ZUS nie gwarantują spokojnej starości. Pojawia się więc pytanie, czy istnieje jakaś alternatywa.
Pan Darek prowadzi niewielki punkt gastronomiczny, zatrudnia 4 osoby, co miesiąc odprowadza grube pieniądze na konta ZUS.
To jest praktycznie 80% uposażenia każdego pracownika, także no to jest praktycznie druga pensja, którą trzeba zapłacić.
Ma prawo narzekać, bo składka od jednego pracownika to dziś prawie 840 zł. Ponad 560 ubezpieczenie społeczne, blisko 225 zł ubezpieczenie zdrowotne, 47 fundusz pracy. W długiej perspektywie czasowej daje to ogromne pieniądze. Jakie? Nie trudno obliczyć. Dzisiejszy 25-latek, który przez 40 lat pracy zarabiać będzie średnią krajową, w momencie przejścia na emeryturę zgromadzi na swoim koncie emerytalnym blisko 1 100 000 złotych. ZUS w międzyczasie obraca tą kwotą, a mimo to jego kasa wciąż świeci pustkami.
Ten system tworzy wielką iluzję. Raz, że państwo zapłaci czy wypłaci te wysokości, które są naliczane w oparciu o tak zwany kapitał początkowy, którego oczywiście nie ma.
Dlatego w obliczu niewydolności systemu coraz częściej pojawiają się pytania o jego zastąpienie.
Młode osoby powinny inwestować przede wszystkim w akcje i w fundusze akcyjne, ponieważ w długim okresie, a myślę, że 40-letni okres to jest długi okres, na pewno możemy oczekiwać stopy zwrotu wyższej niż stopa zwrotu osiągnięta na przykład w ZUS czy z obligacji zwykłych.
Co ważne, długoterminowe inwestycje nie wiążą się z posiadaniem kapitału.
Takie powolne inwestycje co miesiąc, drobną kwotę dokładamy do na przykład funduszu akcji albo kupujemy akcje sobie sami bezpośrednio na swój własny rachunek. Taka inwestycja najlepiej zda egzamin.
Ponadto skorzystałby na tym nasz portfel, bo prywatne inwestycje są znacznie tańsze od tych, jakie funduje nam ZUS. Z drugiej strony ekonomiści uważają, że gdyby pracodawcy odprowadzali pracownikom na konto pieniądze, którymi dziś dysponuje ZUS, to ci i tak by ich nie inwestowali, tylko szybko przejadali.
Większość obywateli nie posiada oszczędności. Co to oznacza? To oznacza, że nie myślą o swojej emeryturze. To również oznacza, że gdyby mieli te uwolnione środki z ZUS-u, prawdopodobnie nie ulokowali ich by nawet w obligacjach.
Nasze pytanie sondy SMS-owej do widzów brzmi, czy ZUS jest nam potrzebny? Odpowiedzi tak lub nie prosimy przesyłać pod numer 72 201, a w naszym studiu goście pan Piotr Kuczyński, analityk rynku, i Tomasz Sommer, tygodnik Najwyższy Czas. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No właśnie, ZUS dostaje ogromne dotacje z budżetu, 40 miliardów w przyszłym roku, 40 milionów, przepraszam, w przyszłym roku. Już wiadomo, że zabraknie i tak na wypłatę świadczeń. 3-4 miliardy trzeba będzie dobrać do tego. I teraz pytanie, czy taka instytucja, która jest nam kosztowna bardzo dla nas, wszyscy na nią płacimy, państwo jeszcze do tego dotuje, a niewiele wypłaca, jest nam w ogóle potrzebna, panie Piotrze?
No, jakaś instytucja, jakieś ubezpieczenia na czas emerytury jest potrzebne, według mnie państwowe. Ja wiem, że się dowiem za chwilę, że nie jest potrzebne, ale ja twierdzę, że...
A dlaczego pan tak wie?
No bo tak podejrzewam, <laughs> tak zakładam, że pan doktor powie coś innego. Ale ja uważam, że jest potrzebne właśnie z tego powodu, o którym mówił pan Ruciński w waszym materiale, to znaczy ludzie po prostu nie mają zwyczaju, nie potrafią, nie oszczędzają i gdyby dostali te pieniądze, to by na pewno je wydali. 100%, to jest oczywiste.
No tutaj to sobie gdybamy, a te dotacje w miliardy idące, niepotrzebnie przeprosiłam, w miliardy idące, po prostu się przeraziłam tych miliardów, ale to będzie 40 miliardów.
No, zreformujmy KRUS, zreformujmy emerytury mundurowe, zróbmy reformę systemu emerytalnego.
I jeszcze pożyczki trzeba zaciągnąć, panie Piotrze.
No cóż, no zostały nam zaszłości z zeszłego, z byłego systemu.
A to zaraz o tym porozmawiamy.
Taka jest prawda.
Znaczy, po pierwsze, to nie jest do końca prawda, że tych oszczędności nie ma. Tak było w tak zwanym poprzednim systemie. Teraz jest tak, że jednak ludzie biorą te kredyty, kupują sobie mieszkania i z reguły nie umierają bez żadnego majątku, tylko umierają ze sporym majątkiem. Jeżeli by jeszcze do tego, czyli i to jest jakby, to są skumulowane ich oszczędności, które sobie uzbierają przez całe życie. Gdyby dodać do tego ten milion, który został słusznie wskazany, no bo prawda jest taka, że ten procent składany w taki sposób działa, że po prostu jednak kumuluje te pieniądze na przyszłość w dużej ilości i to jest milion złotych, to może być dla kogoś szokujące, ale każdy z nas traci milion złotych w ZUS-ie, to naprawdę nie byłoby żadnego problemu z tą starością. Natomiast tutaj
Ja nawet dodam, że ona pewnie byłaby dość pogodna z tym milionem.
byłaby dosyć pogodna, ale tutaj ja jeszcze chciałem powiedzieć o pewnym czynniku demograficznym, o którym się nie mówi. Otóż jest tak, że w Polsce w tej chwili mężczyzna żyje około lat 70. Przechodzi na emeryturę w wieku 65 lat. Co to oznacza? Otóż oznacza to to, że około połowy mężczyzn pracujących nie tylko, że nie dostanie tego miliona, który w ciągu pracy im się zabierze, ale nie dostanie nawet tych groszy z emerytury, bo wcześniej umrze.
A jak się do tego ma wydłużanie?
Jeżeli to nie jest brutalna sytuacja, to co to jest?
Bo wielu... Panowie, bo wielu...
Przykro mi, ale tu się nie zgodzę z dwoma rzeczami.
Ale to ja bym...
Po pierwsze z tym milionem, wydaje mi się, że to jest stanowczo za dużo.
Nie, no ale to proszę sobie przeliczyć, to nie jest proste.
To, no właśnie proszę sobie przeliczyć, przecież nie, no ja też.
No to ja liczyłem.
I według mnie to jest stanowczo za dużo. Poza tym 70 lat, no to ja bym chciał troszeczkę dłużej pożyć.
Tak jest.
I według mnie średnia wieku mężczyzny jest dłuższa.
No każdy by chciał.
Jest chyba 77 albo 78 lat, a kobiety jest 82 lata. Gratuluję pani redaktor. Ale
Ale niech pan nie przesądza.
Nie, rozczaruję pana, według najnowszych danych GUS-u w tym roku się przebiliśmy przez 70 lat. Jest 70 i parę miesięcy.
Panowie,
Taka jest brutalna prawda, na tym polega to jakieś koszmarne oszustwo.
czyli według pana doktora kobiety żyją 12 lat dłużej niż my.
Nie, kobiety 78 lat w tej chwili.
No to tak to nie jest. Tak dobrze to nie jest.
bo zaraz za chwilkę dojdziemy do wątku, żeby kobietom wypłacać mniej w tej emeryturze, a nie o to chodzi.
No to się samo zrobi, to się samo zrobi.
Eksperci...
Nie kłóćmy się o fakty, możemy sprawdzić po programie i
Ale
Sprawdzimy, dobrze.
pan na pewno się zdziwi.
rozmawiajmy konkretnie o ZUS-ie.
Dobrze, dobrze.
Eksperci mówią, że to, że z ZUS-em jest tak źle, to zaniedbania wielu kolejnych rządów, nie ma reformy, nie ma uszczelnienia systemu emerytalnego, zdrowotnego. No i podają też jako to ewentualne rozwiązanie problemu wydłużenie, prawda, wieku emerytalnego. No to jakby się to miało, przepraszam bardzo, do tego...
To wydłużenie wynika z tego, co powiedziałem. Jeżeli teraz jest 77 czy 8 lat u kobiety i 69 czy tam 70 u mężczyzny, to jak przedłużymy do 70, to mężczyznom no, prawie nic nie trzeba będzie płacić, dlatego, bo średnio mało który z nich tej emerytury dożyje. Oczywiście będą osoby...
Taki ZUS ma zamysł? Chyba nie.
Nie, oczywiście, że tak. To zapewniam panią, że dokładnie to stoi za przedłużeniem tego czasu. W tym momencie jakby będzie można płacić składki później, a będzie można je pobierać dłużej. No.